Pytanie od młodego, czyli pytanie od młodego człowieka do niedzielnej Eucharystii.
Będę rapował Chrystusa aż do swojej śmierci. Będę mu służył, bo on jest ekstremalnie wielki.
Dlaczego chrześcijanie są prześladowani? Dlaczego bijesz słabszego? Dlaczego wyzywasz inaczej myślących? Problem tkwi w twoim sercu. Nie potrafisz kochać, a chcesz być jak Bóg, stanowić prawo. Mówisz o tolerancji, co ona oznacza? To rzecz druga. Ale możesz nie tolerować chrześcijan. Dlaczego? Bo są nietolerancyjni? Nie, bo kochają, ale odpowiedzialnie. Są radykalni w najważniejszym prawie miłości, która w imię miłości na wszystko nie pozwala. I na koniec słowa Jezusa. Jeśli mnie prześladowali, to i was będą prześladować.
Pytanie od młodego, czyli pytanie od młodego człowieka do niedzielnej Eucharystii.
Będę rapował Chrystusa aż do swojej śmierci. Będę mu służył, bo on jest ekstremalnie.